Rodzinne kimona budzą przyjemne wspomnienia i przywołują obrazy życzliwych twarzy osób, które je nosiły. Ich dusze nadal są obecne w kimonach, należy zatem opiekować się nimi z wielką troską i miłością. Kimono jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych strojów na świecie, prezentującym kulturę narodową Japonii. Jego historia jest równie bogata jak kolorowe tkaniny jedwabne, z których jest wykonane. Zarówno wymogi funkcjonalności, jak i tradycyjne nastawienie do nieeksponowania kształtów ludzkiego ciała doprowadziły do wykształcenia prostego kroju kimona w kształcie litery T, który jest obecny w Japonii po dzień dzisiejszy.
Od wielu lat w Muzeum Manggha prezentujemy bardzo różnorodny i bogaty program dla naszej publiczności. Są to spotkania, są to prezentacje, seminaria, konferencje, pokazy. Ale przede wszystkim Muzeum Manggha prowadzi działalność wystawienniczą. W ostatnich latach udało nam się zaprezentować kilka wyjątkowych wystaw. Jedną z nich była prezentacja wystawy Kimon pod tytułem Kimona – Nieprzebrane inspiracje. Wystawa szczególna, ponieważ oparta została o bardzo wyjątkowy i piękny dar pana Naohiro Kizu, który wzbogacił naszą kolekcję. To zresztą też wyjątkowa okazja, żeby podziękować wszystkim naszym darczyńcom, artystom, kolekcjonerom, osobom prywatnym, dzięki którym budowana jest kolekcja Muzeum Manggha. Podstawą tej kolekcji był duży dar naszych fundatorów, Andrzeja Wajdy i Krystyny Zachwatowicz-Wajdy, która stała się zaczynem naszej kolekcji, właśnie kolekcji Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manggha. To bardzo różnorodny i bogaty zbiór, dlatego też z taką radością witamy w nim również i nowe dary. Bardzo cieszę się, że właśnie dar pana Naohiro Kizu mógł wzbogacić naszą kolekcję, a też przyczynił się do tego, że tak piękna wystawa, tak różnorodna, która spotkała się z tak dużym zainteresowaniem naszej publiczności, mogła mieć miejsce w Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manggha.
Same dekoracje kimon mają często złożony poziom znaczeń, prezentując nieprzebrane bogactwo wzorów nawiązujących do świata natury, zmieniających się pór roku, zwyczajów czy trendów w sztuce. Oprócz walorów estetycznych wzory te wiążą się z wiarą i pragnieniem człowieka o długim i pomyślnym życiu. Tak na przykład żurawie, które łączą się w pary na całe życie i dlatego są częstym motywem dekoracyjnym strojów ślubnych.
Kimono Nieprzebrane inspiracje to wystawa prezentująca szeroką gamę kimon z minionego stulecia z kolekcji Muzeum Manggha. Wychodząc od okresu Taisho i Showa, kiedy to moda w Japonii zmieniała się dynamicznie pod wpływem modernizacji kraju i rozwoju przemysłu tekstylnego oraz wpływów kultury europejskiej i ze Stanów Zjednoczonych, po czasy zupełnie współczesne i przykłady poszukujące nowych interpretacji kimona, również u polskich projektantów. Kolekcja Muzeum Manggha liczy obecnie ponad 300 tradycyjnych obiektów tekstylnych związanych z kimonem i akcesoriami tego stroju. Trafiły one do zbiorów w ramach zakupów oraz darów od serdecznych ludzi z Japonii. Pani Małgorzaty Dudki, Bożeny Murakami, Kiwako Sato, Reiko Nagakury oraz w ostatnich latach od Yasuko i Naohiro Kizu. To wspaniałe przykłady zarówno formalnych, jak i codziennych kimon. Damskich, męskich i dziecięcych oraz pasów obi i akcesoriów, z których najcenniejsze stanowiły wyprawę ślubną właśnie rodu Kizu z 1936 roku.
Yeah, so our kamon, I mean, this is not actually our kamon. This is the kind of the made by the Naohiro-san's daughter. But she is also kind of artistic, so therefore she is making some kind of her business to they develop this kind of the pin badge. But I mean, when it comes to our kamon, so I think if you go upstairs, there is a black kimono for the men's, and there's the kamons there. Yeah, and the yes, that's, yes. Then the meaning is kind of it's made by the like eagle wing, eagle feather. Yeah. And this is kind of one of the traditional, the popular the kamon. Sometimes Tokugawa Shogun also using a similar kamon. So therefore, kind of we are passing this kind of kamons to the generation and generation.
Troszkę mieliśmy wcześniejszą rozmowę na temat tego, czy Państwo przyjadą do Polski jeszcze raz. Prawdopodobnie tak, wybierają się w przyszłym roku. Miłą rzeczą było to, że Państwo z racji swoich koneksji jeszcze w Japonii są przyjaciółmi pana ambasadora Miyajimy, ambasadora Japonii w Polsce obecnie, który jest w Polsce. Pan ambasador Miyajima był tuż przed otwarciem u nas tutaj też. Państwo się spotkali, zanim Państwo przyjechali do nas do Krakowa. Pan ambasador wypowiedział się bardzo, bardzo entuzjastycznie na temat samej wystawy i powiedział, że miejsce konieczne odwiedzenia, w związku z tym Państwo uważają, że nie tylko teraz, ale w ogóle do Polski jeszcze trzeba przyjechać, więc przyjadą.
Podziękujmy ogromnymi brawami.
No. どうもありがとうございました。
Jesteśmy wdzięczni i szczęśliwi, że wystawa znalazła uznanie naszej publiczności. Zebrała bardzo dobre recenzje oraz zainteresowanie mediów. Dziękujemy bardzo.